Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam ponownie do holu zakupowego, holu spożywczego, tym razem Aldi. Natomiast są to takie zakupy, wiecie co, poweekendowe. Musiałam dokupić parę rzeczy właśnie po weekendzie, to się pokończyły. Natomiast dzisiaj kupiłam troszeczkę więcej w związku z, tego, w związku z tym, że, był, że jest, właśnie zaczął się tydzień hiszpański w Aldi. I tak, właśnie z tego tygodnia zainteresowanie salami hiszpańska to było za dwa euro sto siedemdziesiąt gramów. Ser, bardzo lubię te sery, znaczy polubiłam takie sery właśnie w Hiszpanii. Tutaj mamy z rozmarynem, to było po dwa siedemdziesiąt dziewięć sto pięćdziesiąt gramów. I meseta to było po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, również sto pięćdziesiąt gramów, tam jeszcze były inne rodzaje na półce. Dodatkowo wzięłam czarne oliwki, to było po sześćdziesiąt dziewięć eurocentów i ogólnie wolę zielone, natomiast tych jeszcze nie próbowałam, więc stwierdziłam, że to będzie razem w sumie dobrze pasowało te właśnie trzy produkty na kolację. Następnie jeszcze wzięłam dzisiaj migdały. To było sol-, solone, tu mamy sto pięćdziesiąt gramów oraz e, solone i z miodem. E, to była cena euro pięćdziesiąt, więc dwa opakowania. Dalej trochę alkoholu, więc tak, tu wzięłam sangrię. Taka olbrzymia butelka za dwa i pół euro. Tutaj wiecie co, ja nie wiem, to mam tego dwa litry? Półtora litra. No ta butla to mi wystarczy chyba na cały sezon wakacyjny, bo ja ogólnie dużo alkoholu nie piję, a lubię taki dosyć słodkie, yy, słodkie raczej yy, alkohol, więc taka sangria. Do tego kupiłam taki likier y, o smaku tropikalnym, to było za sześć euro. Właśnie, żeby robić taką sangrię, jaką piłam w Hiszpanii, właśnie trochę z likierem, plus do tego owoce właśnie na dół. Więc to jest to. I jeszcze z tego tygodnia było takie e, hiszpańskie piwo za siedemdziesiąt pięć eurocentów. Ogólnie taka ciekawostka, e, w Hiszpanii piwo było dosyć drogie. Natomiast tutaj siedemdziesiąt pięć eurocentów, no dla męża niech sobie spróbuje, ponieważ ja piwa w ogóle nie lubię. Dalej takie standardowe już produkty, to musiałam dokupić mleko, euro dwadzieścia pięć. Mieszanka, mieszanka ziół, to jest właśnie ta taka mrożona za euro, ona chyba dziewięćdziesiąt pięć eurocentów, no są różne rodzaje i bazylia, cebulka i tak dalej, więc ja wziąłam te osiem ziół. Warzywa mrożone, <clears throat> to są akurat francuskie, to dwa czterdzieści dziewięć, sześćset gramów, to kupiłam na obiad, no właśnie, bo planuję, co w tym tygodniu będę jadła do pra-, w pracy, więc akurat sobie takie warzywa wezmę. I kupiłam szpinak. siedemset pięćdziesiąt gramów, on jest bio, dwa sześćdziesiąt dziewięć. No szpinak też zawsze mam właśnie w lodówce, bo się to <clears throat> przydaje do wszystkiego. Zmrożone lody, moje ulubione śmietankowe w wafelku, to jest za dwa trzydzieści dziewięć sześć sztuk. Gumy do żucia Airways, to było za niecałe dwa euro. Bio, ta feta, ta bio bardzo dobra, muszę powiedzieć, że była ostatnio, więc kupiłam ponownie, niecałe dwa euro, dwieście gramów. I tu taki zwykły ser jeszcze Gouda za dwa siedemdziesiąt dziewięć, trzysta gramów, bardzo dobry, polecam. Wzięłam jajka, teraz znowu dwa razy. Zawsze kupuję po weekendach jedną paczkę jajek, natomiast w tym weekend jakoś więcej zjedliśmy.
Więc to kupiłam dwa razy za, no, taka cena jak zwykle trzy dziewiętnaście bez żadnej promocji. Pieprz czarny mi się skończył, on siedemdziesiąt dziewięć eurocentów. I wzięłam, bo to była taka mała promocja z euro dwadzieścia na euro, takie suszone y, warzywa. Ja to używam, wiecie co, do zup, do gulaszu, więc wzięłam dwa opakowania. Musli, y, to jest amarantus choco. <clears throat> Przepraszam, dalej jeszcze mnie dusi trochę po tym przeziębieniu. To dwa siedemdziesiąt dziewięć, pięćset gramów. To dziecko je na, czasem na śniadanie, czasem na kolację z jogurtem i z owocami. Chusteczki toaletowe na mokro, euro dwadzieścia pięć. Tutaj kupiłam kurę taką, wiecie co, to jest kilo trzydzieści za pięć osiemdziesiąt. To jest już przyprawione. To kupiłam dla chłopaków na obiad, ponieważ no ja tak za mięsem nie przepadam, więc im upiekę o, właśnie kurę, a ja chyba sobie zrobię łososia właśnie w tygodniu do pracy. <coughs> Przepraszam. Chleb tostowy euro dwadzieścia dziewięć, chleb taki pszenny mały euro bez centa, on był na jakiejś promocji i tu ciabatta za czterdzieści dziewięć eurocentów. Dalej trochę owoców i warzyw, bo ja to zawsze kupuję tego sporo. Więc takie dzisiaj y, y, pomidorki, one były za euro siedemdziesiąt dziewięć, dobra cena pół kilo, one są słodkie, dobre. I takie jeszcze cherry pomidorki koktajlowe. One były około trzech euro, tu mamy kilogram. To akurat lubi świnka morska, no ale to też używam do, wiecie, do sałatek i tak dalej. Banany. Y, tutaj wzięłam, y, nie wiem, to jest kilogram, było po, dzisiaj za euro za kilo. Bananów więcej, bo my tak około każdy już po sztuce, więc około trzech dziennie. Y, borówki amerykańskie po euro trzydzieści dziewięć, tylko to jest takie małe opakowanie, ile tego jest, wiecie co, dwieście gramów. No wzięłam dwa opakowania, bo to wiecie, właśnie do, do tej kolacji, do tego jogurtu z tym musli czy coś, bo dziecko właśnie lubi te, te borówki. Sałata roszponka euro trzydzieści dziewięć, pieczarki na małej promocji euro sześćdziesiąt dziewięć, czterysta gramów. Pieczarki zawsze mi się przydają do jakiegoś obiadu czy coś, zawsze mam w lodówce. Pietruszka dwa razy za euro, to dla świnki plus do jakiegoś obiadu. Sałata rzymska raz i wzięłam dwa, dwie papryki. Papryka ogólnie kilo dwa czterdzieści dziewięć. Była taka jakaś na promocji za dwa euro kilogram, ale była taka wielka, to stwierdziłam, że ona chyba jest jakaś bardzo na jakichś dużych nawozach, bo taka olbrzymia jak moja, no nie wiem, jak moja ręka. Więc tak, nie wspomniałam, na te zakupy wydałam dzisiaj około osiemdziesiąt euro, ale w tym jeszcze mam dwa razy dwie zgrzewki wody. No i jak mówię, to kupiłam tutaj trochę tych rzeczy z, z tego hiszpańskiego tygodnia, no i plus alkohol. No dobrze, więc tak, to będą, to będzie wszystko na dziś, na dzień dzisiejszy, taki szybki właśnie haul z Aldiego. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za komentarze i widzimy się następnym razem. Pa!